Miłośnicy sztuki współczesnej mogą zobaczyć w Muzeum Okręgowym w Koninie pracę z kolekcji Grzegorza Schmida. Jego cała kolekcja liczy prawie dwieście dzieł. Kolekcjoner gromadził je przez dwadzieścia lat. Na wystawie można zobaczyć prace takich artystów jak Jan Berdyszak, Marek Chlanda czy Piotr Lutyński. W ubiegłą sobotę po wystawie oprowadzał sam kolekcjoner.
Ta wystawa jest uzdrowiskiem i tak chcę ją traktować i tym dla mnie jest. No, bardzo ważna, bardzo ważna życiowa, osobista sprawa i, i myślę, że, że ta wystawa to pokazuje. Pierwsza część jest taką wystawą przekrojową, druga natomiast będzie, mi się wydaje, dużo bardziej interesująca, ponieważ będzie zestawiała w każdym z pomieszczeniu dwóch artystów, którzy będą wchodzili w jakiś dialog, jakąś relację, to co mnie zawsze w sztuce bardzo interesowało.
Wernisaż drugiej części uzdrowiska odbędzie się piątego marca o godzinie osiemnastej. Wystawa będzie czynna do trzydziestego czerwca bieżącego roku.